Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, pewnego roku, tuż przed Bożym Narodzeniem, telewizja francuska nadała program, w czasie którego kamery telewizyjne ustawiono w ukryciu dużego marketu w Paryżu. Wiele osób wychodziło ze świątecznymi zakupami. Młody człowiek pytał niektórych, czy możecie pomóc pewnemu małżeństwu, które przybyło do Paryża z Palestyny? Są w bardzo trudnej sytuacji, niczego nie posiadają, a ona na dodatek spodziewa się dziecka. Nikt z zapytanych nie odpowiedział pozytywnie. Wszyscy mieli jakieś trudności. Dopiero właściciel małej kawiarenki, Algierczyk, ofiarował swoją pomoc, pieniądze, podwiezienie do szpitala, a nawet mieszkanie. Droga siostro, drogi bracie, cytując słowa proroka Izajasza, powiedzieć mogę: oto zwiastuję dzisiaj całemu światu radość wielką. Zaprawdę dziecię nam się narodziło, syn, syn został nam dany, narodził się nam Zbawiciel. Ale moi drodzy, czy zmieniło się coś na świecie? Patrząc wokół nas, można ze spokojem powiedzieć, że niestety nic. Na świecie wciąż tak wiele zła. Ludzie wciąż wobec siebie obojętni. Jest dokładnie tak samo, jak było wczoraj. Nasuwa się zatem pytanie, dlaczego? Autor jednej z Ewangelii napisze: ponieważ Chrystus przyszedł do swoich, a swoi Go nie przyjęli. Jakże biedny jest świat i człowiek w nim żyjący, który nie chce przyjąć prawdziwej miłości. Bogu niech będą dzięki za to, że są i tacy, którzy przyjęli Chrystusa i tym dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Ci przyjmujący Boga to cały zastęp tych, którzy uwierzyli miłości i poszli za Nim. To ci, którzy miłują nie słowem i językiem, ale konkretnymi czynami wobec ubogich, potrzebujących, opuszczonych, sponiewieranych przez ludzi i przez los. Oto zwiastuję dzisiaj całemu światu radość wielką. Zaprawdę dziecię nam się narodziło, syn został nam dany. Narodził się nam Zbawiciel.
Czy zmieniło się coś w naszym życiu? Adam Mickiewicz upomina nas. Wierzysz, że Bóg narodził się w betlejemskim żłobie, lecz biada ci, jeżeli nie zrodził się w tobie. Siostro, bracie, czy oprócz świątecznego wystroju zmieniło się twoje serce? Popatrz, oto Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. Miłość. To przez nią Jezus stał się człowiekiem. To dzięki miłości Słowo stało się ciałem po to, abyś wiedział, że jesteś naprawdę kochany. Jaka wielka prostota i delikatność miłości Boga, która ofiaruje się nam w dziecięciu. Bóg przychodzi delikatnie po to, abyś ufnie otworzył dla Niego swoje serce. Moi drodzy, święta Bożego Narodzenia to przede wszystkim miłość, dobroć, ciepło, wzajemna życzliwość. Te uczucia wyzwala w nas Boża dziecina. Chcemy, aby nikt nie poczuł się samotny. Pragniemy wszystkich przygarnąć i ze wszystkimi podzielić się przeżywaną radością. Jezus, stając się człowiekiem, pokazał, że chce zamieszkać w każdym z nas. Dlatego każdy człowiek jest dla nas nie tylko bliźnim, nie tylko najbliższym przyjacielem, ale przede wszystkim znakiem Boga. To jest dla nas wskazówka, gdzie możemy znaleźć to, czego tak pragnie nasze serce. Otóż możemy to znaleźć właśnie w Bogu, który swoją miłością i swoją miłość objawił nam w Jezusie i w ludziach, w których On mieszka. Nie lękajmy się, kiedy jesteśmy zagubieni, bo Jezus jest z nami. Z nami są także ludzie, przez których nas kocha. Oto zwiastuje dzisiaj całemu światu radość wielką. Zaprawdę dziecię nam się narodziło, syn został nam dany, narodził się nam Zbawiciel.
Moi kochani, niech te radosne słowa pobudzą nas do miłości, którą dzielić się będziemy z innymi. Każdy z nas jest wezwany, aby być znakiem miłości dla innych. Poprzez miłość możemy zmieniać świat i nas samych. Niech te radosne święta Bożego Narodzenia otworzą nasze serca na miłość, która dzięki nam będzie mogła dotrzeć do tych, którzy ją poszukują. Droga siostro, drogi bracie, wierzysz, że Bóg narodził się w betlejemskim żłobie. Zrób zatem wszystko, aby Chrystus narodził się także i w Tobie. Amen.